Cześć wszystkim. Słuchajcie, małe podsumowanie zeszłego roku. Ci z Was, którzy na Twitterze mnie obserwują, to już pewnie sobie mogli na to zerknąć. Jak nie, to zapraszam też do linka poniżej. Tam na kanał na Twitterze wrzuciłem takie grubsze, tekstowe też podsumowanie dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dla tych z Was, którzy tego nie, nie czytali, to tutaj może podsumuję. Bardzo mocno w zeszłym roku skupiłem się na tym, żeby rozwijać swingi. To było dla mnie dość kluczowe. Zresztą mówiłem o tym już chyba z dwa trzy lata temu, że docelowo gdzieś zmierzając ku czterdziestce będę, będę mocno przerzucał się z grania day tradingu na, na swingi. czterdziecha wybiła i w zasadzie taki cel też realizuję. Tego day tradingu i tak jest coraz mniej z roku na rok, bo po prostu tak jest, a nie inaczej. Nie chce mi się aż tyle już siedzieć. Zresztą ten proces trwa od, od kilku lat i, i jakby on jest niezmienny. Trochę bardziej jakość nad ilość grania i, i tu się na tym mocno skupiam. Jeżeli cofnąć by się do mojego podsumowania z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, no to dwa tysiące dwudziesty piąty był takim bardziej rozwinięciem tego. O wiele bardziej skupiłem się na najmocniejszych sesjach, takich bardzo mocnych. O wiele mniej było grania w sesji takie, powiedzmy, przeciętne, na których nie za dużo się dzieje. Czyli jeżeli o godzinie wczesnym premarkecie nie mam żadnych spółek do grania, praktycznie takie sesje już odpuszczam, chyba że pojawi się naprawdę jakaś nadzwyczajna sytuacja, to się pojawię. Natomiast tak, to wolę, wolę o wiele mocniej wykorzystać inne sesje, a w takie dni po prostu coś innego sobie porobić, czy tam skupić się na innych tematach, a po prostu poodpoczywać. Day tradingowo były trzy mega mocne okresy w tym roku, jeżeli chodzi o takie FOMO, które się załączało. Zresztą też mówiłem, bo kiedyś moje jakby liczby, jeżeli patrząc na, na day trading, to, to myślę osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent plus to były granie na shorty. Zacząłem to zmieniać w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego, bo moim zdaniem wtedy dość mocna zmiana była na, na rynku, jeżeli chodzi o, o taką siłę. Więcej masy było po long side i tam było więcej kasy do zrobienia i, i tak zacząłem się też przerzucać. Pokażę gdzieś tam w tle później, jak się ta krzywa kapitału zmieniała, ale z zaznaczonymi tymi okresami, gdzie było bardzo duże FOMO na long side, jak to z biegiem w tych trzech okresach wykorzystywałem i to jest dla mnie kluczowe, chociaż też trzeba się dostosować, bo już powiedzmy końcówka dwa tysiące dwudziestego piątego roku, myślę listopad, grudzień i teraz nawet styczeń, ten long side był, znowu było trochę FOMO fajne po long side, ale to już działało totalnie inaczej na zupełnie innych spółkach, o wiele bardziej takich, jak się mówi, thin, gdzie, gdzie ta taśma jest o wiele bardziej biedna. I Przepraszam. A, przepraszam. <laughs> I, I było po prostu trudniej się do tego, do tego dostosować. W sensie mm, nie, nie jest tam taki poziom ryzyka, na który mnie interesuje do zagrania. Jeżeli widzę spready na spółce po siedem osiem dolarów, które są po kilkadziesiąt, osiemdziesiąt czy ileś centów, nie jest to do końca coś, czego ja szukam do gry. Co nie znaczy, że innych ciekawych spółek nie było. Wrzucę też w najbliższych dniach, myślę, takie podsumowanie trochę, trochę na co, na co też patrzę teraz na, na wykresach, na, na wolumenie, na taśmie, na volume profile i wrzucę też kilka takich <clears throat> recapów z, z ostatnich tam tygodni czy miesięcy, żeby pokazać, powiedzmy, na czym, na czym się aktualnie skupiam. Na small capach rynek jest dość ciekawy, natomiast wymaga on bardzo szybkiej adaptacji. O wiele więcej jest grania na reakcje. One mogą być bardzo szybkie, to mogą być ruchy załóżmy z dwa na sześć, shorts powiedzmy cztery osiemdziesiąt i szybki strzał na trzy dwadzieścia, który trwa na przykład dziesięć sekund, na który trzeba szybko zareagować i na przykład zamknąć pozycję, bo za chwilę z tych trzech dwudziestu jest wyjazd z powrotem na sześć, osiem albo dwanaście. Takich, <laughs> takich sytuacji jest właśnie od groma, więc reakcji na taki all day fader jest mniej, więcej na takie szybkie strzały. Tak, tak ja to widzę. Chociaż druga połowa stycznia znowu, znowu jest taka dość spokojniejsza, poranne wbicia w fajny sposób są gaszone. Więc tak mniej więcej upłynął dwa tysiące dwudziesty piąty rok, jeżeli chodzi o small capy, dużo adaptacji, dużo grania po long side. Chyba myślę, że gdzieś w okolicach, muszę spojrzeć tam w statystyki, ale gdzieś około siedemdziesiąt pięć procent, siedemdziesiąt chyba cztery procent stanowiły, stanowiły zagrania po, po stronie long, jeżeli chodzi o profity. Również fajny udział swingów w całym portfelu, to, to z tego jestem zadowolony. I co by tu jeszcze dodać? Spotkania. No, jeżeli chodzi o dwa tysiące dwudziesty szósty, w tym roku raczej nie będę planował DayTrader Event, chociaż kto wie, może się jeszcze coś zmieni. Co roku spotkaliśmy się na InvestCuffs, ale w tym roku również mnie tam nie będzie, mam inne, inne plany. Natomiast jeżeli ktoś chciałby się spotkać, to, to ze znajomymi jedziemy na Wall Street do Karpacza, więc, więc będzie tam okazja sobie porozmawiać. Możliwe, że jeszcze skoczę na jakieś inne eventy, jak będą gdzieś w Polsce. Na pewno, na pewno z ekipą będziemy lecieć zapewne do Madrytu na tą konferencję co rok czy dwa lata temu, gdzie jest też mnóstwo, mnóstwo day traderów, no głównie, głównie z Hiszpanii i, i, i powiedzmy rejonów, no i ze Stanów Zjednoczonych też trochę tam wpada, kilku z Polski, więc to też, też jest fajna okazja, żeby się, żeby się tam spotkać. No No myślę, myślę, że ten rok również no, raczej, raczej skupienie się głównie na, na tych najmocniejszych, najmocniejszych setupach. Nie wiem, czy będę coś nowego dodawał. Porobiłem sobie trochę rzeczy, tak jak mówiłem gdzieś w sierpniu zeszłego roku, że dużo zacząłem działać z cloudem, dużo zacząłem gdzieś tam pod analitykę danych, trochę filtrów sobie pod to swoich takich własnych porobiłem, z których korzystam. Troszkę próbuję dopracować. Nie jest to w pełni na pewno taki systematic trading, ale taki pół, bym powiedział, jeżeli chodzi o pewne sygnały, ale nadal to łączę w stu procentach z manualnym graniem, więc tutaj nie zmieniło się nic, bardziej wybiórcze, wybiórcze transakcje. Bardzo dużo odsy-, od, powiedzmy odsiewam takiego a, <clears throat> szumu choppy trades, które w moim mniemaniu w dłuższej perspektywie nie mają sensu. Tam dużo jest grania w range'u i budowania pozycji, to się mocno zmieniło. Powiedzmy spółka po fajnym ruchu, jak zwykle kończyła taki ruch mocnym zjazdem na minutówce, na dużym wolumenie, tak teraz potrafi robić taki range w dwudziestu trzydziestu centach, zawijając góra dół, góra dół z tak zwanym clear outem i, i dopiero jest fajny, fajny zjazd, więc <clears throat> jakby dużo jest takich kwestii, które są do dostosowania. Myślę, że tu ma też wpływ, jak wielu graczy pojawiło się na rynku, jak mocno size'y się zwiększyły i jest duża taka nierównowaga teraz, znaczy nierównowaga, przeciwwaga można by powiedzieć, między mocnymi graczami na short side i long side i, i przez to jest dużo takich szybkich wyciągnięć, szybkich zjazdów, gdzie osoby, które przez lata grały na przykład na small capach, przyzwyczajone do all day faderów, muszą się po prostu szybko dostosować do tego, bo, bo stanowi to, myślę, dla części osób spore wyzwanie, dla części proste dostosowanie się. To wszystko kwestia podejścia, upartości jakiejś tam i, i dostosowania. Także myślę, myślę, że to tyle. Odświeżę trochę jeszcze tam kilka nagrań, tak jak wspominałem. Troszkę odświeżę to, co teraz uważam jest sensowne, jeżeli chodzi o brokerów, jak to się pozmieniało w zeszłym roku. Ja również w tej mojej grupie propowej zrobiłem trochę zmian, więc, więc też o tym troszkę opowiem. Narzędzia w zasadzie bez zmian od ostatniego nagrania, tutaj, tutaj w zasadzie nie doszło nic. Jeżeli chodzi o, o takie recapy, spojrzenie, to tak jak mówię, też trochę w kolejnym nagraniu o tym opowiem, jak co roku, żeby podsumować, co, czy coś się pozmieniało lub na co, na co zwracam teraz uwagę. No i nic, życzę Wam udanego dwa tysiące dwudziestego szóstego, mimo że już w luty weszliśmy. Mam nadzieję, że będziecie mieli dużo fajnych transakcji i fanu z tradingu. Także trzymajcie się i cześć.